Wracamy do Kingdom Rush w tą deszczową, przynajmniej u mnie, niedzielę. Mam nadzieję, że się za mną od wczoraj stęskniliście, tak samo jak stęskniliście się za Haltem, który gdzieś tutaj powyżej mnie siedzi. Pierwsza rzecz, którą muszę wam w tym odcinku wyjaśnić, ponieważ ja zawsze muszę na początku Kingdom Rush poględzić, to fakt, że wy bardzo mylicie rolę Halta w tym wszystkim. Halt jest czymś, co ma was informować o tym, o czym ja nie mówię w swoim komentarzu. Podejrzewam, że byłoby to dość słabe, gdybym nagle zaczęła sypać jakimiś lękami, linkami W W W, nie wiem, coś tam, coś tam. Dlatego właśnie powstał Halt i Halt ma was o tych rzeczach informować. On nigdy nie miał być czymś, e, co ma być jakimś osobnym tworem, który z wami dyskutuje. Ja nie mam chęci, weny, ani nie jestem na tyle kreatywna, żeby tworzyć coś takiego. E, więc musicie zrozumieć, że Halt jest tylko e, formą informacyjną. I tak jak na początku, owszem, jakieś tam dziwne e, zdania do was wypowiadał, e, to nadal musicie pamiętać, że to nie jest priorytet tej serii. To po pierwsze, a po drugie, po drugie, co ja miałam wam powiedzieć? Aha, e, tak, ja jestem tego świadoma, że wszystko mi tutaj wychodzi, bo gram na łatwym. Naprawdę jestem tego świadoma. Jestem również tego świadoma, że wy jesteście tego świadomi, więc taka świadomocepcja nam wyszła. <laughs> W każdym razie, skoro jest to seria przeniesiona na weekendy, mam wrażenie, że potrzebujecie przed ciężkim, nadchodzącym poniedziałkiem raczej się wyluzować i popatrzeć na coś, co idzie gładko, sprawnie i szybko, aniżeli na mnie, która przeklina, lami, denerwuje się, załamuje i tak dalej, i tak dalej. Więc mam nadzieję, że ta kwestia jest wyjaśniona i zapamiętacie to sobie bardzo dokładnie. A tymczasem wracamy na kolejną um, wulkaniczną, mroczną mapę. Mam nadzieję, że wszystko się uda tak, jak zawsze na trzy gwiazdki. E, dobra, podstawowym problemem tej mapy jest to, że wrogowie wychodzą stąd i stąd. To chyba jest oczywiste i widać. Um, ale urozmaiceniem jest raczej e, ten okrąg na środku planszy, z którego będą wychodzić, um, nie wiem, magmowe żywiołaki, tak bym to nazwała. Zresztą zobaczymy, jak pierwszy wyjdzie, jak on się będzie e, tam dokładnie nazywał. Mm, teraz tak, jak ja mam to sobie ładnie rozplanować? Tu na pewno zostawimy jakieś strzelające wieże.
Bullseye! Dodge this!
A, tu może magów.
Like a charm. I put a spell on you.
Tu kolejnych łuczników.
Archers ready?
I tutaj też postawimy sobie łuczników tak na wszelki wypadek, gdyby coś się przedostało przez tą obronę.
Bullseye! Dodge this!
Um, Ulepszymy sobie tą wieżę i tą.
Archers ready?
Tu sobie, słuchajcie, postawimy baraki, żeby chłopaki e, blokowali tych przeciwników, którzy będą się tutaj próbowali przedostać.
For the king! Avati! Charge!
Um, sto dwadzieścia pięć to wyjdzie dwieście pięćdziesiąt na dwie strony.
Fully loaded!
Zrobimy sobie artylerię.
Want some? Get some!
I zostało mi dziewięćdziesiąt golda. Niestety nie pozwala mi to na ulepszenie czegokolwiek, dlatego chyba po prostu zaczniemy bitwę. Trzymajcie kciuki, bo podejrzewam, że będzie bardzo ciężko.
Freedom!
Tak właśnie myślałam. Tutaj ześlemy od razu deszcz meteorytów, nie będziemy się pierdzielić wcale.
Bullseye! Reinforce!
Okej, no tu chłopaki strzelajcie, strzelajcie. Strzelajcie. Musicie strzelać, bo jak nie, to będzie bardzo kiepsko. Ze mną. O, trzy życia w samym początku. Dobrze, że postawiłam tutaj wieżę, słuchajcie. Bardzo dobrze, że to zrobiłam. No i przelezie.
To battle!
Zabiją go czy nie? No zabijcie ich, błagam. Nie mogą mi na początku już przeleść. Jakby to wyglądało?
Dodge this!
Dobra, udało się. Ale wracamy ponownie tutaj. I tu znowu się zaczynają problemy. Tu już znowu następne przelazło. Brzydkie, niedobre. I tu też. <laughs> O Jezus, jak niedobrze.
Reinforce!
Dobra, wiecie co? Obawiam się, że tę wieżę będzie trzeba w pierwszej kolejności ulepszać.
Archers ready?
I to na trzeci poziom co najmniej, bo to te, te dwie wieżyczki zdecydowanie ratują mi życie póki co. Strzelać, strzelać, strzelać. Nie ma przechodzenia. Nie wyrażam na to zgody. Dobra. Tu ulepszamy magów i wołamy latających.
Might and magic.
Na tych latających mam nadzieję, że uda nam się trochę złota nabić. Eee, w ogóle to jest nowy wróg, tak? Są gargulce demoniczne. <laughs> Czy one się jasne inaczej nazywają, ale to praktycznie ten, ten sam typ przeciwnika, więc... No rezać mi złoto, rezać, bo ja tutaj muszę wieżę poulepszać. Dobra. Wilki i wargi teraz będą. Bardzo niedobrze.
To battle! Like a charm.
Ale nie, poszło spoko. Chłopaki ich zatrzymali tutaj. W miarę też przeżyli. Więc jest chyba spoko. Nawet jeśli by tu dobiegły, to chyba oni by ich wystrzelali, mam takie wrażenie.
Bullseye!
Tutaj robimy ulepszenie. I wszystko na razie jakoś się trzyma. Na razie. I niech tak zostanie, proszę, niech tak zostanie. Dobra, czas na kolejne ulepszenie strzelających. A, mi się wydaje, że chyba warto tutaj najbardziej zainwestować w te strzelające wieże.
Dodge this!
Przynajmniej tak mi się wydaje. Że to będzie taki level, w którym strzelanie będzie jednak najważniejsze, tym bardziej, że oni dalej idą i się przedostają. O Boże, tu są opancerzeni! Nie! <laughs> Oj, będzie
Freedom!
Tych mi tutaj wystrzelają. Dobra, tych z jednej strony mamy z głowy. A tutaj sobie, słuchajcie, chyba wieżę magów normalnie postawimy za chwilę. Zresztą nie wiem, nie wiem w jaką stronę najlepiej.
Reinforce!
Czy tutaj ich najpierw ulepszać, czy tu? Ta, no. Tu już chyba miałam odpowiedź dość wyraźną.
Archers ready?
Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, mam dylemat ogromny, czy w czarodziejów iść? Z tej strony chyba w czarodziejów, a z tej strony w łuczników, bo tu idą raczej te potwory odporne na magię, a tu te, które są odporne na łuczników, więc teoretycznie dobrze byłoby tutaj inwestować w magię.
I put a spell on you.
Po tej stronie. Mam nadzieję, że to jest słuszne <laughs> i logiczne spostrzeżenie. Tak, i tutaj zdecydowanie trzeba też postawić kolejną wieżę magów i tutaj za chwilę drugą,
Might and magic. To battle!
ponieważ to się zaraz źle skończy.
Like a charm.
Okej, okej, tylko spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą. W miarę.
Freedom!
W miarę. Dobra. A tu idziemy w łucznictwo, tak jak mówiłam.
Bullseye!
Tak, postawienie wieży magów to był bardzo dobry pomysł. To był świetny pomysł z mojej strony. Tutaj jeszcze postawimy sobie za chwilę baraki, żeby tutaj hamowali tych. A może tutaj? O. A nie wiem, jeszcze zobaczymy za chwilę.
Reinforce!
A może artylerię? O. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na pewno poślemy im deszcz meteorytów, bo mają za dużo życia i coś czuję, że sobie z nimi nie poradzicie.
I put a spell on you.
No właśnie, tak mi się wydawało. Okej. Jakoś poszło. Jakoś poszło.
For honor and
Mamy nowego wroga, którym są... Uuu, nekromanci! Będą przyzywać kościotrupy. Super! Czyli trzeba ich zabić w pierwszej kolejności. Strzelać do nich, strzelać! Zanim przywołają więcej tego ścierwa.
Powiem wam, że się normalnie dzisiaj trochę denerwuję, że, że się nie uda, że nie wyjdzie, że coś spieprzę.
For the king!
Dobra, ulepszymy sobie też baraki, bo coś czuję, że będzie mi to bardzo potrzebne. Demon Lord. Dobra. Jakoś sobie poradzimy. Już musimy sobie jakoś poradzić. Ja sobie zawsze jakoś radzę. Dobra, to są chyba na drugim poziomie, nie? Wieżyczki obydwie, tak. Tu jeszcze jest nieulepszona wieża łuczników, ale nie wiem, czy ja ją chcę ulepszać w pierwszej kolejności. No właśnie. Tutaj się gorsze rzeczy dzieją. Okej, wyszło to brzydactwo. Magma Elemental, tak jak mówiłam. Kosztuje pięć żyć. Ale nie jest odporny na magię, tak jak mówiłam. Nie wiem, czy mówiłam, czy nie mówiłam, ale nie jest odporny na magię i bardzo dobrze.
Might and magic. Freedom!
Mam nadzieję, że go zabiją, zanim zdąży tam przejść w ogóle. Przynajmniej na to liczę.
Dodge this!
Okej. Bardzo fajnie. O to nam chodziło. I zresztą się powiodło, więc spoko. Tutaj chciałabym wreszcie, <clears throat> przepraszam, postawić tą wieżę, żeby zbijała im tą tarczę. Wtedy te, te wieże łuczników będą miały jakiś większy sens tutaj.
Reinforce!
No właśnie. Na dwieście siedemdziesiąt jeden golda potrzebuję, miśki. Jeden golda. No chyba was na to stać.
Do or do not, there is no try.
Dziękuję bardzo. Okej, z tym sobie chyba poradzą. Come on. Łucznicy, magowie jeszcze posiłki dadzą radę. Spokojnie, duds, spokojnie. Nic złego się właściwie nie dzieje. Jeszcze. <laughs> Dobra, myślę, że trzeba by zainwestować tutaj w ten rząd, wiesz, i tutaj będą łucznicy.
Archers ready? Bullseye!
I poulepszamy sobie artylerię, o.
Hail to the king, baby!
Ja wiem, że, że to jest bardzo opłacalne ulepszać tą artylerię i w ogóle, ale ona jest taka droga, że mi normalnie szkoda na nią kasy. Wiem, że to nie było teraz logiczne, to co powiedziałam, ale wierzę, że jako gracze jesteście w stanie zrozumieć moje dylematy.
Fully loaded!
<laughs> Każdy gracz ma takie dylematy. Come on.
Dodge Archers ready.
Okej, idzie magmowe kolejne brzydactwo. My sobie zawołamy też kolejną falę. A co tam? Nie będziemy się pieprzyć. Tu, tu się bardzo złe rzeczy zaczynają dziać. Nieładnie, nieładnie, chłopaki. Uuu, bardzo nieładnie.
Have at thee! Freedom!
Dobra, z tym już sobie poradzą. Chyba. Mam nadzieję.
Like a charm.
Boże, tu dwóch nekromantów przylazło. Co oni mi tu zaraz zrobią?
Charge!
Przecież to będzie straszne. Jeszcze za kościotrupy pewnie żadnego złota nie dostaję, bo, bo tak. No jasne, że nie. Co za dramat. Weźcie ich tu trochę obicie.
Reinforce!
Bo ja potrzebować złota, moja potrzebować złota. A wy strzelać nie do tego, co macie strzelać. Teraz nie wiem, czy lepiej będzie to zrobić, czy to. A zrobimy sobie
Let there be light.
paladynów. A co tam? Ostatnio chyba robiłam barbarzyńców, więc teraz zrobimy sobie paladynów. O. Z tym mam wrażenie, że paladyni będą mieli większe zastosowanie na tej splugawionej, nieczystej ziemi <laughs> niż barbarzyńcy, ale może się mylę, nie wiem. Tutaj sobie postawimy tego maga, żeby, żeby była, wiecie, taka różnorodność, że z tej strony taki mag, a z tej strony taki mag. Jezu, się z nim tam męczą. Tu też w ogóle nekromanci. Super.
To battle!
Super, super.
Bullseye!
Ale cały czas mamy dwadzieścia żyć, dwadzieścia serduszek, więc jest spoko. Jest już trzynasta fala, więc nie ma dramatu. Myślę, że trzymamy się tutaj całkiem dobrze.
Freedom!
Już wiecie, dlaczego zaczęłam grać na łatwym.
Dodge this!
Bo jakbym grała na średnim, to bym sobie nie dała rady. I jestem tego świadoma. To się nazywa bycie świadomym graczem. Chyba. <laughs> No zniszczcie tego wielkoluda.
Reinforce!
No tu się chłopaki nudzą.
Dobra, teraz pójdziemy sobie w ulepsza... A nie, dobra, najpierw to ulepszymy. Najpierw to i te dwie... No, tak, tak, najpierw to i te dwie wieże jeszcze sobie ulepszymy na trzeci poziom. I teraz się zajmiemy chyba... Cholera, nie wiem. Tu jeszcze paladynów najpierw siekniemy. I tu później chyba zrobimy sobie strażników. Brzmi jak plan. Dobry plan. Okej. Czyli tak, tu robimy, tu robimy tych tam zielonych, tu robimy muszkieterów i wszystko będzie dobrze.
Like a whisper.
I wszystko pójdzie jak z płatka.
I see dead people.
Chyba. <laughs> Okej, no już większość pokonują tutaj na tym etapie, więc wygląda wszystko spoko. Że tu możemy sobie jeszcze ustawić tych młotków. Niech sobie stoją. Tylko tych bardziej z tej strony może. O. Myślę, że to będzie lepsze miejsce dla nich. E, teraz tak, tu mieli być muszkieterowie. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Wiecie jak jest. Długo nie oglądałam muszkieterów. Tylko teraz pytanie, jaką wersję sobie obejrzeć, bo tych wersji muszkieterów było po prostu tyle. Pamiętam, że najgorsza wersja, która mi się nie podobała, była z Justinem Chambersem. Jakie to było okropne. Nie wiem, czy kojarzycie Justina, jeśli oglądacie Grey's Anatomy, to na pewno kojarzycie, bo on gra tam Alexa Karewa. Ale po prostu tamci muszkieterowie z nim byli okropni. I on chyba akurat y, grał główną postać, więc naprawdę było, byłam <laughs> bardzo zawiedziona tym, co zobaczyłam. Bardzo, bardzo. Dobra, tu robimy znowu takiego czarodzieja, tu zrobimy tego. No bo wiadomo, że stąd idą opancerzeni, a stąd idą ci odporni na magię. Właściwie nie wiem, czy to mi daje coś, coś odnośnie odporności na magię, ale... Łódź się łódź, jak mówi bajka o łodzi. To był cytat też z jednej z bajek Disneya, jeśli się nie mylę. Kto wie z której. Haha.
Back to the shadows of hell!
Back to the shadows of hell. Boże, za przerażający slogan. <laughs> Masakra. No radzimy sobie, radzimy. Słuchajcie. I to całkiem dobrze sobie radzimy. Polepszamy sobie teraz artylerię.
To już jest w ogóle siedemnasta fala, kurczę. Początek był, no, troszeczkę stresujący. Muszę przyznać, troszeczkę trudny, troszeczkę ciężki, ale teraz wyszliśmy już chyba na prostą i wszystko wygląda stabilnie, tylko te jednostki mnie tutaj tak drażnią. Masakra. Najgorsze jest to, że ja ostatnio już ogarnęłam, o co chodzi z tymi dźwiękami. E, dźwięk, e, który towarzyszy temu, jak oni się tutaj pojawiają. Ja zwyczajnie pomyliłam z dźwiękiem, e, towarzyszącym temu, jak oni tutaj przychodzą, ponieważ tak rzadko słyszę ten dźwięk, że miałam prawo się pomylić. <laughs> Tego już teraz jestem ogarnięta w miarę z dźwiękami i wszystko jest, jest spoko. Dobra. Tyle bogactwa, słuchajcie, tyle złota, że mogę sobie ulepszać wszystko, co chcę. Pająki, o Boże, jak ja nie lubię pająków. Jeszcze najgorsze są te takie najmniejsze, takie szybkie pokurcze, co tak zapieprzają po całej mapie, nawet nie wiesz kiedy. I nagle są na końcu. W ogóle wow, teraz nagle tu opancerzeni poszli, czad. Świetnie. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, to sobie barbarzyńców siekniemy dla odmiany. Dobra. Jeśli uda mi się zabić nekromantów, to już nic złego mnie nie spotka chyba. Bo oni tu wysyłają po prostu takie rzesze przeciwników, za które ja niczego nie dostaję, że to się aż w pale nie mieści. Poważnie, masakra. Jak tak można? I co? Zrobimy sobie dzisiaj chyba Teslę, nie? Jeśli starczy czasu, bo nie widzieliście jeszcze Tesli. Poza tym Tesla jest tańsza. No bij! No. Dobra. Tak wygląda Tesla.
Charged and ready.
Może uda wam się zobaczyć ją w akcji. Tutaj im pomożemy troszkę z tej strony. Właściwie nie wiem, dlaczego wybrałam tą stronę, a nie tą. To mam wrażenie, że oni potrzebują więcej pomocy.
Charged and ready.
Okej, idą dwa magmowe stworki. Jeszcze tutaj najlepiej niech jakiś wyjdzie, to już w ogóle będzie fajnie. I to, to, nie był, to nie była ironia. Absolutnie nie. Ja chcę, żeby on tam wyszedł. Będzie więcej złota. <laughs> Okej. Widzicie, jak działa Tesla. Całkiem fajnie. A chłopaki tutaj krasnoludy, podejrzewam, e, kręcą korbkami, żeby działało. Przeurocze. Ho, ho, ho. Dajemy sobie jakieś tu ulepszenia, na które zwykle nie zwracam uwagi, ale dodaję tak dla zasady. Dobra, zastanawiam się, czy mogę już po prostu popatrzeć, jak oni sobie z tym poradzą, czy będę musiała jeszcze coś robić. A mogę po prostu popatrzeć. Widzieliście? Tam na środku jeszcze wychodziło, a oni mi zwycięstwo zrobili. <laughs> Spoko, na trzy gwiazdki. E, dodamy sobie oczywiście ulepszenia od razu. I dzisiaj dodamy je do magów. Done! E, dziękuję Wam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzimy się już za tydzień w sobotę w Kingdom Rush, e, a jutro zapraszam Was oczywiście na Assassin's Creed cztery Black Flag. Trzymajcie się i do zobaczenia.